Hej, również zauważyłem to, że tak jak <laughs> jest w każdym mieście i w każdym miasteczku jest jakiś top model dobrze wyglądający przeważnie. I on bardzo często się ze swoim jego wygląd nie pasuje w ogóle do jego charakteru, do jego osobowości, bo ze swoim wyglądem mógłby podrywać jedne z najpiękniejszych, również najpiękniejsze kobiety na świecie, ale on nie potrafi tego robić, bo brakuje mu pewności siebie, bo brakuje mu przebojowości, brakuje mu jeszcze wielu innych rzeczy, pomimo tego, że wygląda 10 na 10. To tak samo dotyczy kobiet. Jest wiele atrakcyjnych kobiet w wielkich miastach, w małych miejscowościach. Kobiet, które tak naprawdę nie dowierzają w siebie, kobiet, którym brakuje pewności siebie. Ich wygląd, przeciętny Kowalski powiedziałby, że to jest bogini, to jest królowa, to jest piękność największa, jaką on w życiu widział, a tak naprawdę ona patrzy w lustro, ona widzi brzydką, przeciętną, czasem zakompleksioną niesamowicie kobietę i tego przeciętny Kowalski nie wie. I teraz co zrobić? Co zrobić, jeżeli widzisz piękną, atrakcyjną, wręcz olśniewającą kobietę? Czy każda z tych kobiet ma poukładane w głowie, czy każda z tych kobiet, jej pewność siebie jest tak na równi z jej wyglądem? Ja bym powiedział, <coughs> że trzeba wygrać chyba w totka albo narodzić się jeszcze raz, żeby spotkać kobietę, jeżeli jest piękna, mówimy o takiej 10 na 10. Piątki często tego nie zrozumieją, co ja w tym momencie mówię, żeby jej pewność siebie była równa z jej wyglądem. Mówimy o takich kobietach. Te bardzo atrakcyjne, bardzo, bardzo mają dużo kompleksów, mają dużo rzeczy, które tak naprawdę, jeżeli ty wychwycisz, jeżeli to dostrzeżesz, to będziesz na wygranej pozycji i tym bardziej będzie ci łatwiej do niej dotrzeć, będzie ci łatwiej poderwać ją na jedną noc, będzie ci łatwiej zrobić sobie na jakiś czas z niej dziewczynę, czy kochankę, czy być może nawet przyszłą żonę. To zależy, będzie wszystko zależało w dużym stopniu również od ciebie. No bo jeżeli spotkasz bardzo atrakcyjną kobietę i Kobietę, która siebie nie kocha, w siebie nie wierzy, bo takich jest multum. Bym powiedział większość, nie mniejszość. No bo dlatego później idą, nie czytając żadnej książki, pod skalpel, walą sobie policzki, przerabiają sobie nos, bo gdzieś widzieli w telewizji, że taki jest trend, że trzeba mieć taki nos, a nie taki naturalny, jak człowiek ma. Idą od razu na zabieg, <laughs> idą na kolejne zabiegi, wiadomo, biust, no bo wcześniej były pineski. Tył czasem też zrobią, no bo płaska. I tak naprawdę widzą, że teraz po tych wszystkich operacjach ci faceci zaczynają się patrzeć, zaczynają się interesować nimi, bo wcześniej to potrafiły przyjść do domu, na przykład, takie znam, pełno znam takich scenariuszy, że kobieta o małym biuście, z tyłu płaska, przychodziła do jednego, drugiego, trzeciego faceta i no i było to samo. Jedna noc spędzona i ten facet już niestety nie chciał więcej kontynuować tej znajomości. No i teraz te kobiety bardzo często pooperowane zaczęły myślą, że przez notoryczne operacje, notoryczne poprawki ich głowa będzie troszeczkę lepiej poprawiona, będzie <coughs> miała więcej pewności siebie i będzie bardziej poukładana. Nic mylnego, nic bardziej mylnego, ponieważ te kobiety są jeszcze bardziej roztrzęsione, jeszcze bardziej rozwalone, ponieważ o, tutaj zmarszczka po tej operacji nie do końca, o, tutaj policzek jej klapie, oj, tutaj już trzeba będzie poprawić biust, bo to już 5 czy 10 lat temu zrobiony, trzeba będzie nowy, a teraz to nie wiadomo, czy to się przyjmie jeszcze raz, bo tyle tych operacji, <gasps> czy moje serce wytrzyma, no przecież ona ma dzieci na utrzymaniu, ma dwójkę, trójkę, czasami dzieci, a ona z zabiegu na zabieg biegnie. Zamiast z książki na książkę, to ona biegnie z zabiegu na zabieg. I teraz pytanie, czy do takich kobiet łatwo dotrzeć, czy trudno? Pamiętaj, że to, że kobieta jest ładna, piękna bardzo często, to nie znaczy, że trudno jest do niej dotrzeć, że trudno ją poderwać, bo z moich 30-letnich obserwacji widziałem bardzo wiele kobiet, które były oszałamiająco piękne, bardzo ładne i <coughs> to, co zaobserwowałem, to niestety normalni chłopcy nie potrafili się przebić, bo myśleli, że ona jest taka trudna, taka niesamowicie ciężka do poderwania, no i dlatego podrywał ją najczęściej albo jakiś łobuz, albo jakiś bandziorek lekki, albo jakiś wariat, albo jakiś psycholog, który ładnie potrafił oczarować ją, podejść, coś tam dostrzec w niej na szybkiego, no i po takim jednym, drugim, trzecim wariacie ta kobieta już jest tak na tyle skrzywdzona, że ty, który wcześniej Nie mogłeś do niej podejść przed nimi, przed tymi trzema, dwoma czasami wariatami, nie potrafiłeś do niej podejść. Teraz być może będziesz miał jeszcze większy problem. Dlatego taka rada ode mnie, jeżeli widzisz piękną, atrakcyjną kobietę, dostarcz jej wartość, której nie ma. Spowoduj to, że po twoim spotkaniu będzie czuła się lepiej. Spowoduj to, żeby zaczęła się tobą interesować. Spowoduj to, że twój intelekt jest podobno tak dobrze rozwinięty, no bo w szkole miałeś same piątki, szóstki, a tych dwóch przed tobą niestety ledwo co dawało radę sobie z edukacją i ją mieli. To teraz pytanie takie do ciebie. Co musisz zrobić, żeby poderwać tą atrakcyjną kobietę, tą piękną kobietę, o której zawsze marzyłeś? I czy te kobiety naprawdę są trudne w uwodzeniu? Powiem znowu, z moich kolejnych 30-letnich obserwacji widziałem bardzo, bardzo, bardzo dużo atrakcyjnych kobiet, które tak naprawdę były podrywane przez dziwnych panów, przez dziwnych mężczyzn i do tego można było powiedzieć, można było wywnioskować, że tym kobietom bardzo wiele brakuje. Tak samo gdy rozmawiałem z wieloma kobietami, to po chwili czuć, że ona ma bardzo duże <coughs> braki w sobie, które wystarczy kilkoma zdaniami spowodować to, że ona będzie się czuła lepiej, że będzie się czuła przy tobie dobrze, że tak naprawdę po spotkaniu z tobą powie, że jesteś fajnym facetem, że kiedy zapytasz ciebie, kiedy znowu do niej zadzwonisz i będzie się tobą interesowała. Pod warunkiem, że potrafisz to zrobić. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, jeśli nie wiesz, jak zainteresować piękną, atrakcyjną kobietę, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj o tym, że te piękne kobiety w małych miejscowościach, w dużych miastach też mają duży problem, też mają bardzo wielki problem z mężczyznami. Mało mężczyzn do nich podchodzi, bo większość mężczyzn się krępuje, nie wie, co ma powiedzieć, więc Bym jeszcze powiedział inaczej. To jest, można powiedzieć, na równi z mężczyznami, że znam bardzo wiele atrakcyjnych, ładnych kobiet, które tak naprawdę nie robią w życiu nic, a mogłyby robić wiele. Tak samo znam bardzo wiele atrakcyjnych kobiet, które gdyby ich pewność siebie była na tym samym poziomie, co ich uroda, świat należałby do nich. Taka trochę przenośnia, ale coś, co odzwierciedla stan faktyczny tego zjawiska. Trzymaj się ciepło. Hej.